Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na początek prezentuję kolejne pięć osób, które publicznie mnie subskrybują. Dzięki, że jesteście. Wy też możecie pojawić się w materiale, wystarczy, że klikniecie czerwony przycisk pod filmem i macie ustawione publiczne subskrypcje. Tyle z ogłoszeń parafialnych i przejdźmy do zestawu, który można dostać jako gratis w LEGO Store lub na stronie LEGO do dwudziestego siódmego stycznia i co ciekawe, na stronie LEGO są to zakupy za kwotę minimum trzysta dziewięćdziesiąt złotych, a stacjonarnie dostaniemy go już za trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. Jest to tygrys, czyli symbol nowego roku księżycowego. W zeszłym roku był podobny zestaw z bykiem. W karcie u góry macie link do recenzji. Numer katalogowy to cztery zero cztery dziewięć jeden i zestaw składa się ze stu dziewięćdziesięciu trzech elementów. Od góry opakowania mamy pokazane oko w skali jeden do jeden. Natomiast z tyłu elementy ruchome modelu i sposób na przekazanie zestawu w formie prezentu z dodatkiem gotówki. Po bokach opakowania mamy trochę napisów i kod kreskowy. Tygrys w sumie to też taki trochę kod kreskowy. Zobaczmy, co znajdziemy w pudełku. Na wierzchu mamy, tak jak rok temu, kopertę, tym razem z wizerunkiem tygrysa i pozłacanym rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim. Z tyłu pozłacany nadruk modelu. Koperta niestety pusta, tak jak ostatnio, czerwona w środku. Poza kopertą mamy oczywiście klocki, spakowane w trzy worki bez numerów i instrukcję, której się przyjrzymy. Instrukcja ma mały format. Na końcu, jak zazwyczaj, wykaz elementów, na okładce pusto i dowiadujemy się, że całość złożymy w siedemdziesięciu trzech krokach. Brak jakichkolwiek reklam i innych zestawów. Elementy w workach pogrupowane raczej pod względem wielkości elementów. Dominują klocki białe, czarne i pomarańczowe. W najmniejszym woreczku mamy też liście i trochę elementów złotych. Ja zabieram się za budowanie i za chwilę omówimy złożoną konstrukcję. Animacja zbudowania w oddzielnym odcinku, link macie w karcie u góry. A tak prezentuje się złożony tygrys i mimo że nie wygląda tak dobrze jak majestatyczny tygrys z LEGO Creator, to i tak wygląda uroczo. I w mojej ocenie lepiej niż byk z poprzedniego roku. Jest mniej ruchomy, ale o tym zaraz. Zobaczmy na początku podstawkę, wykonana głównie z zielonych elementów, ozdobionych czerwonymi i złotymi akcentami w postaci płytek i jumperów jeden na dwa. Mamy tu także dwa jasnozielone liście ze złotymi kwiatkami. Okrągła podstawa składa się z dwóch elementów.
No i figurka, jest ona bardzo statyczna, ale wygląda uroczo, być może ze względu na wielkie, okrągłe ślepia, którymi się na nas wpatruje. W sylwetce ruchome mamy tak naprawdę tylko uszy. Oczywiście możemy zmienić ustawienie oczu, co zmienia jego uroczy wygląd na bardziej zabawny. Zaletą na pewno jest brak naklejek, a paski uzyskano poprzez składanie na przemian czarnych i pomarańczowych płytek w różnych rozmiarach. Głowa nie jest ruchoma, jak było w przypadku byka. Ruchomy jest za to ogon i nawet pasuje skalą i wyglądem do reszty konstrukcji. Co też fajne, większość powierzchni została wygładzona i mamy mało widocznych studów, co jest bardzo fajne. W zestawie znajduje się także kilka elementów zapasowych, które właśnie Wam prezentuję. Czy planujecie jakieś zakupy, aby otrzymać ten gratis, czy będziecie raczej poszukiwać go na rynku wtórnym? A może nie podoba się on Wam? Tak jak zawsze, sekcja komentarzy jest dla Was. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, bo myślę, że warto. A na dziś to tyle, trzymajcie się i cześć!